To? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni, biały wilk. I przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem ukadzona, dla Anny na ochronę.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko cosik na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i du...
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czyją?
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią. Po nim następuje, każdy z nas sam decyduje.
Witaj.
W samą porę. Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się. Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów.
Zaczynaj.
Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Czym jest życie, sami wiecie. Krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje, Każdy z nas sam decyduje. Zaraz zjawią się przodkowie. Co ich dręczy, każdy powie. Czy gotowiście na swady?
Burza psiakrew.
Przybywajcie, już czekamy. Zaczynajmy tedy, dziady. Kto z was wietrznym błądzi szlakiem, nie opuścił tego świata. Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Przyzywamy, zaklinamy. Czy się mylę? Dobrze słyszę. Przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze. Niechaj duch się nam pokaże. Przyzywamy, zaklinamy, każdą duszę przebadamy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Coś ich szemrze, coś ich świst.
Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę.
Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże.
Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Kim jesteś?
On wie.
Mam go przegnać?
Nie.
Przyszedłem po ciebie, ojcobójco.
Odejdź, siło nieczysta! Zaklinam cię światłem wiecznego ognia! Natychmiast przerwijcie tę ohydę!
Kiedy mus nam pomóc zbłąkanym duszom?
Milcz! Nie będę tolerował nekromancji!
Pomóżcie!
Odejdźcie stąd, zakłócacie święto.
Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić.
Nie masz pojęcia o ich zwyczajach.
Brać go, a ludzi rozpędzić!
Ludzie! Nikt nie rusza się z miejsc! Nie wolno przerwać kręgu!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Zaraza!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie?
Źle się stało, źle, biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte.
W czym szkodzi przelanie krwi?
Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki. Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć.
Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy.
Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Szykujcie się. Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Upiory! Święta ziemia została zbrukana krwią, jednak nie dokończymy rytuału. Ludzie, ratujcie się, uciekajcie, komu życie miłe! To uświęcone. Odejdź, przepadnij. Odejdź. Wszystko stracone.
Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa.
Guślarz nie boi się starego Jamroza.
Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację?
Miał.
Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca?
Guślarz nie chce o tym mówić.
Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych.
Jamroz leży w bagnie.
Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.